Czy ta, ten rodzaj muzyki, takiej trochę biesiady, gdzie wszyscy jesteśmy jedną rodziną, sprzyja takim nocnym łowcom?
Wiem, o co pytasz, sprzyja i to, i to bardzo. No dziewczyny, dziewczyny są fajne.
No mów.
Zresztą co, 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 ja, co, ja, co ja ci będę tłumaczył?
Dlatego masz na kolanniki, rozumiem. Bo ty od razu...
Nie? Ochraniacze, żeby sobie kolan nie zedrzeć. Nie, a tak, e, tak zupełnie poważnie.
Ty z boku. Przypomnij mi imię, ty jesteś Mariusz czy Dawid?
Danek.
Czyli trzecie zupełnie imię.
Tak, to inny.
Poczekaj, przygotujcie, żebym ja miał właściwe imiona następnym razem. Przepraszam, nie, żartuję, no.
E, to kontynuując.
Tak.
Dziewczyny jak dziewczyny, tak naprawdę, no...
<laughs> Ładna recytacja.
Nie, nie wiem, nie wiem, co powiedzieć, żeby moja narzeczona nie, nie wyrzuciła mnie z domu, jak wrócę. E,
Ale czy są na przykład, bo kiedyś tutaj był u mnie Zenon Martyniuk i powiedział, że z fankami disco polo trzeba rozmawiać bardzo specyficznie. I na przykład powiedział mi tak, pamiętaj Kuba, nigdy nie komplementuj wąsów kobiety.
jeżeli Zenek tak mówi, to na pewno tak jest.
No ale tak powiedział Zenon, to znaczy, że, że fanki disco polo mają wąsy?
Niekoniecznie, no. Dziewczyny są różne, jeździmy...
Słuchaj, czas, czasami, czasami pod sceną stoi naprawdę taka laska, że ja czasami spojrzę i mówię, kurwa, Danek, zobacz, jaka fajna dziewczyna.
Je, no. Jeździmy dużo, jeździmy dużo po jakichś takich...
Tak w czasie koncertu?
No.
Że śpiewasz na przykład utwór Ona jest cudowna, zobacz jaka laska, ona jest cudowna. Bierz bracie, bierz, bierz kurę jak komornik traktor. No.
Tak, zawijaj na fotel.
Akurat u mnie, u mnie chłopacy mają, chłopacy, no o nim już nie mhm. wspominam. Daniel ma o tyle przerąbane, że nawet, nawet jak jest, był kawalerem, jeszcze nie miał tej narzeczonej, to jednak dziewczyny krępują się, tego, że wokalistka jest w zespole, tak? I tak podchodzą, może czasami jakąś karteczkę wcisną, bo zdarzały się takie sytuacje.
Samemu trzeba było wybierać, podchodzić.
Karteczkę do kieszeni wciskają?
Tak, z numerem zadzwoń.
I...
Z numerem telefonu, majtki mamy w samochodzie, później musisz nasz samochód zobaczyć.
Tak.
Macie majtki?
Stoi,
Mamy.
Mercedes, pójdziemy obejrzeć, zobaczymy jaka kolekcja.
stoi obok twojego.